Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone w liczbie numerologicznej jeden, jedyneczki. Rok numerologiczny dwa tysiące dwudziesty drugi, który rozpoczyna się siódmego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Szerzej o tym było wcześniej, we wcześniejszym filmiku, również jak obliczyć swoją liczbę urodzeniową. Ale wracając do tematu, dla osób urodzonych jeden, osoby urodzone z liczbą urodzeniową jeden wchodzą w siódmy rok numerologiczny. Dla Was zaczyna się od siódmego września siódmy rok numerologiczny. Odpowiednikiem wielkich arkan dla roku siódmego jest karta Rydwanu. I to bardziej będziemy pod tym kątem interpretować. Karta Rydwanu mówi o tym, że w Waszym roku będzie dużo ruchu, dużo zmian i to takich zmian, których to Wy kierujecie swoim losem. Po prostu będzie się jedyneczki działo. Działo, będziecie dokonywać wyborów. Dla niektórych jest to jazda nowym pojazdem, przeprowadzki, zmiana pracy, zmiana dosłownie życia. Ale po prostu najważniejsze to jest to, że jest ruch i że to Wy macie wybór, czy pojechać w lewo, w prawo, czy prosto. Wy będziecie dokonywać wyborów, będzie to dla Was rok pełen wyborów, bardzo intensywny rok, będzie dużo się działo. Jaka runa Wam będzie patronować, i tutaj już nie numerologicznie, tylko po prostu z losowania, dla jedynek wyszła runa Isas, albo inaczej Iso. Runa lód, runa zamrożenie, czyli nie daj się sprowokować. Jeżeli będziesz nosić tą runę przy sobie w trudnych momentach życia, czyli takich, gdzie się ludzie kłócą, coś od kogoś chcą, wymuszają, bądź agresywnie nastawieni są, bądź sytuacje są takie, że są pod napięciem, narysuj sobie runę Iso, tak wygląda, taka prosta kreseczka, ona zamrozi, odepnie ciebie. Nie daj się prowokować, bądź jak lód. Mogą sobie gadać, mogą sobie mówić, a ty rób swoje. Taka jest rada od Odyna na rok dla ciebie, twój numerologiczny siódmy rok. Jakie drzwi się przed tobą otwierają? I tutaj mamy z tarota siedemdziesiąt osiem drzwi. Przed tobą się otwierają, ja tylko sobie zerknę, jaka to nam karta wyszła.
Przed Tobą otwierają się drzwi ukradkowych zmian, zmian życiowych. Koniec bycia kimś na posyłki. Pora zabrać się za swoje życie. Jeszcze nie do końca jesteście gotowi. Z zaułka jeszcze obserwujecie to, co było, ale jesteście już gotowi na zmiany, czyli duże zmiany życiowe. Otwierają się przed Tobą możliwości pod warunkiem, że się odważycie na ten krok, ale trzeba się odważyć. Nie ukradkiem jak złodziej, tylko odważyć. A jakie drzwi się zamykają? Koniec wbijania szpil w plecy, koniec kładzienia kłód pod nogi, zamykają się wszelkie jakieś choroby, niedostatki życiowe, zamykają się ukradkowe spotkania i walka o swoje życie, zamyka się samotność. Tego nie ma. Ruszacie do przodu pod warunkiem, że się odważycie, bo rok siódmy, rok siódmy to jest rok ruchu dla Was, tylko musicie się odważyć. Jeżeli to zrobicie, to się uda. Z kart czterech pór roku tarota, co dla Was szykuje każda pora roku. I tak, ponieważ rok zawsze zaczyna się na jesieni, co szykuje dla Was jesień? Cztery pentakle. Zbiór, być może nowe oferty pracy, takie czekanie na większe zyski, na gromadzenie pieniędzy na coś nowego i czekanie, skupienie się bardziej na gromadzeniu, czy to uczuć, czy finansów, yy, odkładaniu na później po to, żeby potem ruszyć z kopyta. Jesień jest gromadzeniem, odkładaniem, nie szastaniem. Taka jest rada. Co na zimę? Na zimę karty mówią o tym, że pora będzie zakończyć to, co nie służyło, opuścić co niektóre sprawy ludzi i zacząć podążać za swoim losem. To, co mówił Rydwan. Podążamy, siódemeczka, podążamy za losem zimą. Już robimy te plany i już odchodzimy. Tu zgromadziliśmy środki i gromadzimy. Co latem? Latem, moi kochani, ruszamy do przodu. A latem y, podróże, jak to wakacje. Y, ale też y, mamy księżyc, więc czas zająć się jaką, jakimiś swoimi uczuciami, zająć się swoją, swoimi emocjami, zająć się bardziej związkami latem i robieniem planów na przyszłość. Tylko uwaga, bo łatwo nas wprowadzić na manowce. I Wiosną, bo tutaj było lato, a tu mamy wiosną. Wiosną, moi kochani, zmiany. Ruszamy do przodu. Już nie oglądamy się na innych, już dosyć. Dosyć. Stąd dlatego latem potem mamy taką piękną kartę, tak? A wiosną uciekamy od tego, co nam nie służy i ruszamy na nowe. Rusz w nowe, nie bój się. Ja wiem, że ciężko, ale dosyć już znosiłyście jedynki wszystkiego. Następna karta jest to karta przesłanie od waszych przodków. Co przodkowie chcą wam powiedzieć na ten nowy rok? Oczywiście znajdą się osoby, które powiedzą, że milion tysiąc kart, ale to są wszystko taroty, więc tak naprawdę jeden tarot, a więcej po prostu możliwości. Przodkowie chcą wam powiedzieć, że teraz ten rok jest to rok dla was ruchu, mamy tutaj koło fortuny i to koło fortuny to jest coś, co jest zesłane i na co wpływu mieć nie będziecie. Wasz los zaczyna się odwracać. Wychodzenie z więzienia, wychodzenie z pisania, układania planów, wręcz realizacja planów. Przodkowie mówią, jest to dobry moment, to jest to, co zostało ci przeznaczone, wykorzystaj to, bo taka okazja się może nie powtórzyć. Przesłanie od, to jest tarota duchów, jakby nie było, tam mówiłam z jakiego, tu mamy tarota elfickiego. Przesłanie dla Was od Waszych opiekunów duchowych, od Waszych zwierząt mocy. Ja mam tu kartę kapłanki, dwójka, a między innymi dużo dwójek przewija się w roku. I ta karta mówi, zachowaj w tajemnicy swoje plany. Zachowaj w tajemnicy, jeżeli chcesz brać ślub. Zachowaj w tajemnicy, jeżeli chcesz się gdzieś przeprowadzać. Zachowaj w tajemnicy y, wszelkie swoje zmiany życiowe. Podążaj za głosem serca, ale nie wyjawiaj, bo jeżeli wyjawisz, to się może tak skończyć, tak? Zachowaj dla siebie swoje plany. Teraz uczucia. I tak, uczucia dla związków, które, których się dobrze wiedzie, są fajne i niezależnie, czy to są poślubione, niepoślubione. Co dla Was? Dla Was jest tak, dawanie. Chciały wyjść dwie karty. Dawaj, a otrzymasz. Dawaj, to co dasz, to tobie się zwróci po trzykroć. I zaufanie. Zaufaj. Zaufaj, nie doszukuj się rzeczy, których nie ma i nie rób komuś z tego powodu wyrzutów.
Po prostu zaufaj i leć do przodu, tak? Leć tak jak ten spadochroniarz i zaufaj i dawaj. Co dajesz, otrzymujesz. Jeśli do kogoś idziesz z gębą i dziabolisz, to to samo otrzymasz. Ale jeśli idziesz sercem, to również otrzymasz serce. Dla związków, w których się trudno wiedzie, jest może tak nie okej, jakoś tam gdzieś tego, jest to karta błąd. Błąd życiowy. I pora to wyleczyć. No ten rydwan mówi o tym, że to będzie dobrze teraz zrobić porządki w tych związkach, bo to był popełniony błąd. Pora się wyleczyć, nie czekać, aż się samo coś zadzieje, tylko wziąć sprawy w swoje ręce. I dla singli. Single dwa tysiące dwudziesty drugi. Idealizowanie siebie. Jeżeli będziesz ciągle siebie idealizować, to nikogo nie znajdziesz. Pora przestać być zapatrzonym, zadufanym w siebie. Pora przestać wzdychać do jakichś ideałów, które gdzieś tam sobie wymyśliłeś, tylko popatrzeć na to, kto ma dla ciebie serce, kto zawsze przy tobie stoi w trudnych problemach i tam szukaj tej osoby, tam z tą osobą pisz. Nieważne jak wygląda, dlatego że wygląd to jest rzecz zmienna. Coś może się zdarzyć takiego, że no nie wiem, nikomu nie życzę na przykład raka, ale na przykład nagle w pewnym momencie kobieta ma uciętą pierś i już się zmieniła i co, nie będziesz jej kochać? Albo odwrotnie, coś się stanie z mężczyzną, nie wiem, przewieje przeciąg, buzia się skrzywi i co, nie będziesz kochać? Chodzi o to, że przestań myśleć, że jesteś najpiękniejszą osobą świata, jedynko, a jedynki lubią dążyć do przodu i być troszeczkę zarozumiałe. Nie jesteś pępkiem świata i jeżeli zmienisz takie postrzeganie, że ja zasługuję na super, hiper, nie wiadomo kogo, modela czy modelkę, to zaczniesz spoglądać na ludzi sercem i dzięki temu możesz znaleźć osobę, ale warunek, przestań siebie idealizować. Jeżeli chodzi o Twoje finanse w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, z kart Keeper, tutaj były czeka Spezano uczuciowe, a tu mamy z kart Keepera zmiana. Zmiana, ale to jest zmiana na lepsze, zmiana pracy, zmiana, yy, zmiana w ogóle nastawienia. Ta karta mówi, żeby zacząć się już rozglądać za czymś fajnym, nowym, a może do Ciebie wpaść jakiś szczęśliwy los. Coś, co wypatrzysz, łap to, chwytaj, bo to jest ten moment. To jest to koło fortuny, to jest ten rydwan wcześniejszy, który mówi o tym, łap byka za rogi i do przodu, bo możesz dużo zyskać. Tylko będą ważne zmiany. Dla niektórych to też przeprowadzki i przez przeprowadzkę zmiana pracy, przez co nowe zyski. No i ostatnie zdrowie.
Zdrowie mamy koniczynkę, dwójeczkę, więc tutaj raczej mogą dokuczać Wam alergie, troszeczkę przemęczenie, ale ziołowa kuracja wskazana, większych jakichś problemów nie widzę. Oczywiście zapomniałam powiedzieć o czujach, jak to jedynka, więc teraz macie okazję wybrać sobie czuje. I nasze czuje to jest księżyc z bursztynem, muszla, taka ładna, o, muszelka sobie, i gołębica, piękna gołębica. Także jeszcze raz pokażę, czuję, księżyc, muszla i gołębica. I teraz co będzie w tych czujach? No będą przesłania anielskie, przesłania od Twojej duszy i w ogóle jakaś tam rada. I zaczynamy od księżyca. Jedyneczki na dwa tysiące dwudziesty drugi. Kto wybrał księżyc? Przesłanie anielskie. W ogóle jeszcze takie przesłanie jest jedno. Targuj się o swoje życie, przestań siedzieć na tyłku i wzdychać i mówić, żeby spadła na ciebie gwiazdka z nieba. Przestań oczekiwać, pora się targować i ruszać do przodu. Koniec z czekaniem, pora na działanie. I to dla tych, co wybrali właśnie księżyc. I teraz tak, przesłanie od aniołów. Anioł harmonii czakr, czyli jeżeli ta karta mówi o tym, żeby zharmonizować sobie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku czakry, medytować nad nimi, rozwijać się, myśleć i czuć sercem, po prostu zadbać o swoją duchowość, bo to jest dla ciebie bardzo ważne. To jest takie przesłanie od aniołów. Opieka od aniołów. Anioł stróż dojrzałości. Przyjmując odpowiedzialność, buduję też swoją siłę. Czyli ten anioł podpowiada, że masz ochronę od swojego stróża, tylko przyjmij odpowiedzialność za swoje czyny, słowa i gesty. Dzięki temu będziesz silny. Mów prawdę, przestań oszukiwać i podążaj za, za tym, by spełniać siebie.
Takie sobie ogólne przesłanie z karteli Seleny. Rozwój. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym czeka Ciebie rozwój. To, co cały czas mówiliśmy. I od Twojej duszy przesłanie z szóstego zmysłu. Uziemienie. Zadbaj o czakrę podstawy, zadbaj o uziemienie, nie bujaj w obłokach, tylko bardziej materialnie. To jest dla tych, co wybrali księżyc. Teraz dla tych, co wybrali muszelkę. Ogólne takie przesłanie to jest yy, czeka Cię szczęśliwy los. Dla tych, którzy jeszcze się nie hajtnęli, a chcą to zrobić w tym roku, no to jest to idealny moment. To też zabawy, więc korzystaj z zaproszeń na różnego rodzaju wesela, zabawy i tego typu rzeczy. I teraz od aniołów. Anioł jasnego widzenia. Anioł jasnego widzenia mówi o tym, że wszystkie odpowiedzi masz w sobie, tylko zajrzyj w głąb siebie. Ty już wcześniej czujesz i wiesz i nie musisz się upewniać. Nie musisz doszukiwać się, czy to aby na pewno to. Opieka anielska, anioł pokoju. Otwieram swoje serce i spoczywam w pokoju boskiej miłości. To samo co tutaj. Otwórz swoje serce, myśl sercem, czuj sercem, spoglądaj sercem. Przesłanie z kart Eli Seleny, czekanie. Koniec z czekaniem, ponieważ masz tutaj wcześniej rydwan, a karta mówi czekanie, możesz czekać i się nie doczekać, tak jak ten rozbitek. Karta mówi, jeśli będziesz czekał, nic nie osiągniesz. Pora ruszyć do przodu, tak jak ten ptak, co leci. I przesłanie z szóstego zmysłu od twojej duszy. Co kochasz? Zastanów się i przeanalizuj, co kochasz, kogo kochasz, czego oczekujesz. I podążaj w tym kierunku. I przesłanie dla tych, którzy wybrali gołębicę. I zaczynamy od ogólnego przesłania. To jest yy, przestań się zamykać, przestań desperacko szukać, nie wiem, partnera, partnerki, czegoś innego. Wyluzuj, pójdź, pobaw się troszeczkę i wtedy dopiero coś ruszy do przodu. Przesłanie od anioła.
Anioł słuchu. Anioł słuchu mówi o tym, by słuchać, a nie tylko gadać. Słuchaj innych, a dzięki temu możesz wiele zyskać, bo wyjaśnią się niektóre sprawy. Nie, jedynki mają to do siebie, że lubią przewodzić, więc tym razem ty posłuchaj. Posłuchaj, co inni mówią, bo dzięki temu albo możesz coś zyskać, albo zrozumieć sytuację, albo spojrzeć coś, na coś z innego punktu widzenia. I opieka anielska. Jestem wzmocniony i uzdrowiony mocą Bożej miłości. Pamiętaj, że wszystkie leki masz w zasięgu swojej ręki, masz opiekę boską nad sobą i w trudnych momentach poproś o pomoc, a będzie ci dana, czy w postaci znaku, snu, czy sytuacji, jaka zostanie zesłana dla ciebie. Tylko w to uwierz. I grzeczna dziewczynka. Grzeczna dziewczynka siedzi, sprząta i jest tak zawikłana w te porządki, że nie widzi, że ta pajęczyna ją oplątała. I ta karta chce ci dać znać, że za-, zablokowałaś się, czy zablokowałeś się i nie widzisz możliwości ruchu i wyjścia z sytuacji, wszystkim usługujesz, coś dla wszystkich robisz. A pora jest ruszyć, to co mówił Rydwan, czyli strząśnij tą pajęczynę, oczep i zacznij robić w końcu coś dla siebie, nie tylko to, czego oczekują inni. Czyli nie musisz być koniecznie grzeczna, grzeczny, ale rób to, co ty uważasz i czujesz. No i ostatnia od twojej duszy, przyjmij dary wszechświata. Twój szósty zmysł mówi, że y, świat, wszechświat ci wiele oferuje, tylko wystarczy poprosić i zauważyć to, co zostaje ci zsyłane i przyjmować to, przestać negować, zauważać, że też są inne sytuacje życiowe i że czasami mamy wpływ, tylko musimy w to uwierzyć. Dziękuję ślicznie wszystkim jedyneczkom. To jest dla Was przesłanie na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, numerologiczny dla Was siedem.